Witajcie ponownie, tym razem na Suwalszczyźnie. Moje życie zamieniło się w jedno wielkie naturalne budownictwo. Widzicie tam stertę kostek słomy. Za mną busik, tak zwany Bobo, Kingi i Krzysia. Jestem tutaj u nich już cały tydzień, budujemy sobie trochę. Eksperymentujemy z naturalnym budownictwem, dom z kostki słomy i gliny. Tak to wygląda. Jest to dość niestandardowy budynek, jak na standardy naturalnego budownictwa. Konstrukcja jest troszkę inna, budowana przez kilka osób i tak naprawdę nie ma to projektu, ale to jest piękny przykład tego, że jak się chce, to można budować mimo różnych nowych, alternatywnych sposobów na konstrukcję i inne tego typu rzeczy. Tutaj jeszcze ozdoby po ostatniej celebracji. W środku Krzychu już tynkuje tam pod parapetem piękne parapety z grubego drewna. Kinia tutaj chilluje. Wrzuciliśmy plandeki na ściany. Będzie się działo tutaj dużo, dużo więcej. Tutaj już jest pierwsza próbka tynku e, z pomysłu naszego przyjaciela Krzyśka Gajdy i pierwsze skompresowane kostki słomy. Tutaj kolejna ściana, jeszcze niedokończona. Później będzie przycinana, tak jak ta tutaj. No i tutaj też była kompresja. Pokażę wam jeszcze. Nie, od zewnątrz wam nie pokażę, bo zdążyliśmy zabezpieczyć się na wszelki wypadek przed deszczem. Ale mniej więcej tak to wygląda. Cudowne, kolejne cudowne miejsce tu powstaje. Jest też już początek ogródka. Rodzice Kingi mają tutaj też gospodarstwo, więc mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będzie się tutaj sporo działo. Zamierzam odwiedzać ich trochę częściej niż raz do roku na tydzień. Może zrobimy tutaj piękny food forest. Kuszą mnie rowy konturowe, bo jesteśmy w bardzo pofałdowanym terenie. Już mam parę pomysłów i projektów. Nie wiem, czy to będzie dobrze widzieć, widać na kamerze. Tutaj oczywiście już mają pierwsze nasadzenia, jakieś drzewka owocowe jednoroczne. Parę drzewek w granicy, nie wszystkie przeżyły, ale niektóre rosną. W każdym razie patrzcie na to. Tutaj mamy taki rowek i ta woda ucieka sobie przy dużych ulewach tam do lasu, na działkę sąsiada, więc już tam budowałem, gdzieś leży kroczak do wyznaczania konturu terenu. E, moglibyśmy sobie pociągnąć rowy konturowe, które magazynowałyby wodę, zbudować sobie kilka stawów, stawików, które by zbierały tutaj w tych przestrzeniach. Tam już, gdzie widzicie te kostki słomy leżące wokół, jest mały staw, który e, zaczął kopać Krzysiu.
No i tutaj ogródek jeszcze jeden. Ziemia, ziemia niestety trochę jak u mnie. Szósta klasa, jest też piąta i czwarta. Jesteśmy na łące, na której rośnie koniczyna. No ale mało co chce tu rosnąć na razie. Pierwsze próby. Jakiś ogóreczek, fasolka już czeka do zbioru na nasionka. Tam jakieś buraczki. No ale to dopiero wstęp. Teraz wszyscy są zajęci budową. Budową domu. I wiem, jak to jest, bo jeszcze rok temu sam w tym siedziałem. W tym roku nadal kończę, więc myślę, że ta przygoda jeszcze będzie się trochę ciągnęła. Tutaj kolejne drzewa owocowe, nawet widzę szczepienia. Nie wiem, czy to robili oni, truskawka. Więc już jest jakiś początek, jest spirala ziołowa. Trochę sadzonek też ode mnie. Tutaj mają swoje ogóreczniki, serdecznik, bazylię. Jest słoma w nadmiarze. Cały ten obszar i tam za górką jest uprawiany. Tutaj przez rodziców Kingi są krówki. Wypasają się teraz na koniczynce. Także jest potencjał na żyzność. Kolejna truskaweczka. Całkiem nieźle to wygląda. No drzewka potrzebują jeszcze trochę czasu, wody i żyzności. No ale to jest dobry początek. Fajnie to obserwować. Fajnie to budować, fajnie to tworzyć. Mam nadzieję, że za rok, za dwa, patrząc na ten materiał, który teraz nagrywam, będę robił co, jak można stworzyć z czegoś takiego. No niby zielonego na razie, ale trochę pustkowia jednak są z tą glebą, która tutaj jest piaszczysta. Dużo kamieni, w ogóle nie widziałem nigdy w życiu tyle kamieni nigdzie naniesionych przez lodowiec. Eee, to będzie widać po polu, może się tam jeszcze przejdziemy. W każdym razie mam nadzieję, że pojawię się tu, będę pojawiał się częściej i będziemy obserwować, jak szybko da się regenerować glebę i robić cudowne rzeczy. Te kamienie mogę wam pokazać tam. Tam takie miejsce, duże głazy, mniejsze kamyczki na samym szczycie działki. No i pole. Pole z kamieniami. U mnie nad Bugiem nie znajdziemy ani jednego. Sam piasek, a tutaj po prostu z podziemi, gdzie tylko, przepraszam, nie spojrzymy, wychodzą kamienie, wychodzą głazy. No. Także jest co robić. Ja zmykam do siebie. To taka krótka wstawka. No, a gdyby ktoś z was chciał spróbować sobie tutaj podziałać trochę z Kingą i z Krzysiem, to też zapraszam w ich imieniu. E, mam nadzieję, że znajdą miejsce, w zależności od tego, ile ludzi się zgłosi.
Ale przydadzą się ręce do pomocy. Mm, teraz było nas no dobre sześć osób, budowaliśmy przez tydzień. Odjeżdżam i czekamy na kolejną turę wolontariuszy w tym miejscu. Trzeba sobie pomagać, razem możemy więcej w końcu, nie? No, chyba tyle. Wstępnie tyle. Jadę na wieskę tynkować swoją chatę, bo ona też czeka. Mam jeszcze jakieś miesiąc, półtora, dwa miesiące pogody, e, więc wypadałoby ocynkować swój słomiany domek, zbudować piec, podłogę i zacząć się wprowadzać, bo chcę tam już mieszkać na zimę. Spędzić sobie pierwszą, zobaczyć, jak to się zachowuje i eksperymentować dalej, pracować z ziemią, dzielić się z wami tym, co, co robimy. Nie tylko robię, bo jak widać jest nas, jest nas coraz więcej, coraz więcej cudownych ludzi, coraz więcej zwariowanych projektów innych od tych, w których żyliśmy do tej pory. Takich pozasystemowych, trochę w niezgodzie z systemem, ale cały czas, cały czas w systemie jednak. To nic złego w każdym razie. Na razie. Dobra, bo się rozgaduję. Życzę wam udanego dzionka i mam nadzieję widzimy się wkrótce. Na razie.